Ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego rękę, jest Boże Narodzenie.
Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w świątecznym odcinku Marioli i Pączka.
Dzisiaj zajmiemy się drobnym polowaniem.
Już dziś będziemy łapać chytrą babę.
Rozstawiliśmy pułapkę, zajęło nam to 2 godziny i mamy nadzieję, że zobaczymy chytrą babę w warunkach naturalnych w jej okresie łowieckim.
Okres łowiecki chytrej baby to koniec grudnia. Każdego roku w okresie przedświątecznym chytra baba zapuszcza się na łowy. Czy dzisiaj poznamy jej tajne sekrety i tajniki polowania? Przekonaj się z nami.
Radom, 2013 rok, grudzień. Wraz z końcem roku rozpoczyna się najniebezpieczniejszy okres na ulicach Radomia. Chytra baba opuszcza swoją kryjówkę i udaje się na żer. Najłatwiej jest ją zastać tam, gdzie rozdawane są chleb, ciepły bigos, czy wreszcie zimny, tradycyjny napój Zbyszko. Dlatego też właśnie tutaj i właśnie dziś zostawiliśmy naszą pułapkę.
Kiedyś z Bieszczad przywiozłam taką na niedźwiedzia, to może wam pożyczy.
Chytre dziecko, czy dojdzie do... I tak będzie. Nie, jednak ominęło, jednak nie, może następnym razem. Jak Państwo myślicie, czy dzisiaj tak zwana chytra baba pojawi się na Wigilii Radomskiej?
A myślisz, że się skusi na tą pułapkę?
No właśnie nie wiem.
Że jest chytra i nie da się złapać na takie coś.
No właśnie, jest chytra i sprytna, także będzie ciężko.
Ale pilnujcie, pilnujcie, bo ona może się zjawić.
Panowie, czy czujecie atmosferę świąt?
Tak, oczywiście.
To może jakąś kolendę nam zaśpiewacie, tutaj kolega bit podłoży.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna.
Czuje pan atmosferę świąt w tym roku?
No, coś w tym jest.
No to kolendę pan zaśpiewa, tutaj kolega bicik podłoży.
Aha, jo, aha, aha, aha.
Nie, dzięki. Nie aż tak.
Już od tamtego roku nie mamy 12 potraw wigilijnych w Polsce. Mamy 13. 13. potrawa wigilijna. Nie dzielimy się opłatkiem. Dajemy łyla. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Dziękuję. Wesołych świąt i udanego Sylwestra.
Dziękuję. Jak pan myśli, czy złapiemy dzisiaj chytrą babę tutaj?
Myślę, że skoro stawka jest podwójna, to szansa jest większa i myślę, że chytra baba przyjdzie. Myślę, że będzie większa szansa, ponieważ na Wigilii nie będzie Zbyszko, nie będzie No właśnie.
Tak, nie ma konkurencji.
Także macie jedyne stanowisko, tylko tutaj macie dużą szansę.
A w ogóle wie pan co, już to od tamtego roku nie ma świąt, ponieważ ludzie się nie umią zachować.
Tak?
Nasze społeczeństwo.
Widział pan na internecie?
No widziałem, dlatego dzisiaj zrobiliśmy pułapkę zrobiliśmy, dlatego...
W tamtym roku? Co było?
Kto będzie się rzucał? No to wie panowie, to musicie dalej stąd odejść, żeby dopiero na pułapkę się załapać.
Bo rzeczywiście chyba Radom chyba najgorszy jest.
Nie, wie pan co, byliśmy, bo nieraz... Bo brałam, mam dziecko 9-letnie, no przyjdzie, idzie pokazać Wigilię, no biskup coś powie parę słów, nie zdąży powiedzieć, a na stole nie ma.
No taki w internecie jest.
No wie pan, to jest śmieszne.
Że jest wszystko nagrane.
Skoro się mamy dzielić opłatkiem, to się dzielimy wszyscy.
Że kurwa.
Przestań bluźnić!
Ale to...
Jak państwo myślicie, czy chytra baba złapie się na tą pułapkę dzisiaj? Na jaką pułapkę? No pułapkę. Przepraszam. To jest taka akcja, na 3-4 śpiewamy wszyscy kolędę. 3, 4, jedziemy.
Do Betlejem pasterze.
Dziękujemy.
Jesteśmy w takim też centralnym dniu dla roku chrześcijańskiego.
W centrum Radomia. Wigilia. Centralny dzień w roku chrześcijańskim to jest Wielkanoc.
Dobrze.
Wielki Piątek, Wielka Niedziela, sobota.
To powinno być tak zorganizowane, że Boże Narodzenie jest na początku roku, a Wielkanoc na końcu.
Mhm. Na odwrót! Wszystko jest na odwrót.
Wszystko jest na odwrót, wszystko jest źle. Dziękuję. No. Teraz czekasz, czekasz, czekasz. Fajniutko, fajniutko.
Tu łyżeczki są.
Chlebek się bierze.
No tak, weźmiemy to sobie.
No to wrzucaj już.
Łyżki czy widelce chcecie?
Widelce, ja lubię widelce.
Chcesz łyżkę czy widelec?
Widelec. Dzięki. Wesołych świąt.
Idziemy na konsumpcję.
Wcinamy sobie bigosik.
Jemy bigosik.
Bardzo dobry, bardzo dobrze im wyszedł. Nie wiem, czy w zeszłym roku był równie dobry.
W zeszłym roku nie było bigosu.
W zeszłym roku było Zbyszko.
W zeszłym był Zbyszko, w zeszłym roku były chleby całe. W zeszłym roku nawet nie było kubeczków.
Tak, trzeba było z gwinta walić.
Dlatego ta pani, zwana przez większość chytrą, brała całe butelki. Brała całe butelki, bo nie było kubeczków.
No ale...
To nie było zrobione po to, żeby sobie nalewać do kubeczków i pić. Oni wszystko wystawili, żeby brać hurtowo. To był hurt.
Aha, prawda.
To nie był detal. Polecam przyjść do Radomia, przyjechać
Z jakąś dużą siatką?
i tak
Tudzież koszykiem?
jak my delektować się polskimi świątecznymi przysmakami.
No, do wesołych świąt i smacznego.
Smacznego.
Weihnachtszeit, Weihnachtszeit, sag allen Bescheid, dass Sido kommt und einen Sack bei hat und Geschenke verteilt. Hey!